Łap se cicha.
Co?
Witamy, droga młodzieży.
<laughs> Witamy, droga młodzieży. Tym razem zagramy w ludzki Island.
Tym razem zagramy w Ludzki Islands.
Island, to jest ważne.
Właśnie, to jest ważne.
Wybrać klasę trzeba i dać, wziąć może to.
Brać klasę trzeba! Nie sfejluj parkura.
Dobrze, tym razem się postarałem.
Dobrze! Jak chcesz.
<laughs> Odepchnąłeś typa z naszego teamu.
Chyba nie będziesz miał legendarek, niestety, przykro mi. Ale ja mam full diaksa, więc w sumie...
Co ty mówisz?
No proste, że tak.
<laughs> Ale prankster ze mnie.
Tylko wiesz co? Na odludzie, bo od razu cię, wiesz... Zabijesz...
Spokojnie, nikt mnie nie zabije. Jestem najlepszy.
Ja wierzę, że ty zabijasz, ale to jest trochę tak. Zabijasz dwóch, przychodzi trzeci. I...
No, to plus jeden.
No...
Najgorsze są żgieledy.
Wiele tag. Wszystko jest najgorsze tutaj. Na...
<laughs> Najgorsi to są gracze, nie?
Jejnej, do dupy i w ogóle.
Interesujące tryby.
Bardzo interesujące, dlatego go na...
Plus jedno serce. Ej, co? Jedzenie, dobra. To jest najważniejsza rzecz w tej grze.
A z czym miałeś problem?
Z jedzeniem zawsze.
Ja tu sobie ekspię na bloczkach w sumie, chociaż to idzie słabo, ale tu te legendarne bym chciał.
Nie pójdę zabijać ludzi, bo kurde...
Nie ukradł mi bloki ten najgorszy człowiek. Go nienawidzę bardzo, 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 bardzo. Że aż normalnie... No.
Muszę go zarąbać.
Tak.
Będę go gonił.
Jeżeli go zabijesz, to następny odcinek pojawi się za pięć minut.
Dobrze.
Dobrze.
Kurcze pieczone.
Smażone na patelni. Ale chłop mnie z potężnego knoka wali.
Jest!
Magi...
Zabity!
Ja też muszę zabić swojego, bo już...
Chłop miał cztery, trzy, dwie grzałki.
Co? Dwie grzały?
Dwie grzały.
O, to daj jedną grzałkę.
Nie.
Ta.
<laughs> Nie no, może ci dam.
Palaczu jeden. Ale jesteś... Ale jesteś menda.
No ej, to jest naszego teamu, ty. Dobra, dobra.
Ale jesteś darmozjad.
Dobra, masz grzałkę.
Dziękuję, darmozjadzie, ty. Nic tylko braść, a dać to nie.
<laughs> Nic mi przecież nie dałeś.
Ja
Co ty gadasz?
darmozjadem i nie dam ci pieczonych kurczaków. Bo
Gdzie ten chłop jest nad nim?
miałeś opory, żeby mi dać. Podążaj za mną.
Podążam.
J D, podą- podążaj za mną, albo nie. Bo...
J D.
Dobra, ja sobie na expić, nie?
A gdzie ten chłop jest?
No, no J D, no.
Tam spada?
J D is good. Tu masz chłopa.
A, tu jest. Zostaw.
Ja tylko z, z kuli walłem.
Fajna ta twoja kula, dzięki niej tylko spadłem.
Jak, jak spadłeś, Boże?
Ale żyję.
Jak ty mogłeś spaść, skoro ja...
No bo podciąłeś, kurde, mi nogi.
Dobra, chodź J D. Bij go J D.
Aaaa!
Weź sobie zabij takiego chłopa, co ucieka przez całą mapę.
Padł sam.
Nie, pomogłeś mu.
Nie. Nie mam killa właśnie, nie mam killa, więc.
Ale mu pomogłeś.
Nieprawda, no nie mam killa nawet, nie.
No i co z tego, że nie masz killa, jak mu pomogłeś?
Gadasz farmazonki. Dobra, dawaj teraz na, środ-, na środek dzielimy.
Sam jesteś farmazon.
Dobra, chodź, sam jest środek, chodź na lody.
Co? Co, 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 co?
No, ty walisz te. Ty walisz bloki ten górny i dolny, ja po bokach.
A, dobra, górny i dolny. A to który jest dolny?
Y, dolny jest ten, y, ten nie, nie.
Na dole ten, ta?
Y, tak, tak.
<laughs> To by miało sens. Kurde, zawsze mnie zepchniesz.
<laughs> No ty wiesz, które se niszczyć od razu, co nie?
No wiem, wiem. Różdżka wiatru.
No, no co mnie gnoj?
<laughs>
Zebrałeś tamtego?
Aha, nic. Pusty.
A tamtego wziąłeś? Wziąłeś?
No i pusty.
A, siema, co tam?
Siema, nie mam nic. Masz coś dla mnie?
Odpychaj mnie, nie mam nic. O, no, mam, gilgotasz, łap.
O, dobrze.
W końcu jesteśmy sotnami, musimy ich knokać na łeb.
<laughs> Nie, ja i tak będę ich zabijał, ale dzięki.
Zabiję ich. Knokamy na łeb chłopów. Droga młodzieży, jak sotny knokają.
Exp. I cyk. Zabrałem komuś zbrojkę i jeszcze... Jezus, jestem najgorszy.
Lecieć, bo... Bo cię sklinu, bo ciebie klinu, klinować tylko umiem. Muszę...
<laughs>
Radzisz świetnie, aż, aż się przestałem bać o twoje zdrowie i życie.
Spokojnie, to jest no problemo.
O, no właśnie widzę, co ty im robisz.
Kurczę, pieczone. A ten dostał wieżę.
Czy chleb nie jest już w szoku, bo chleb się przyzwyczaił. Wiesz o tym. Więc
Wiem, kurde, no nie da się takiego typa zabić.
clickbaity to nie jest to, bo ja, ja jednak już nie jestem w szoku, bo jestem przyzwyczajony, że ty jesteś zajebisty w to. Tylko ty patrz.
Chleb w szoku. Zobacz jak.
No właśnie nie, ja się przyzwyczaiłem, tylko że...
Zobacz obrazki.
Tylko będziesz mi potrzebny, bo tu jest... Y...
Zobacz chleby.
Chłop A dobra, nie go, ja, ja go tyram jak chcę. On...
Spokojnie, ja też go tyram jak chcę, pa.
A i będziesz mi... Fraga! Ole go... A jednak nie widzę. A jednak.
Nie udało mi się go dogonić.
Dobra, to ja zbieram bloczki, a ty tam go bij, co nie? Ja się nie wtrącam w wasze sprawy.
Ja go będę gonił przez całą mapę teraz.
Intymne jakieś tutaj widzę poczynania, z którymi nie powinienem mieć nic w ogóle wspólnego. Zatem...
A, zabił mnie.
Jak? No ty cwa...
Byłem rudy.
I nie wiem, jak ty to zrobiłeś, serio, dobra.
<laughs> Miał z pół serduszka, a nie mogłem go trafić.
No ja go sklinowałem teraz.
Jakoś tak mój mózg się wyłączył.
Ja go nie zabiłem, pokazało mi, że umiera.
<laughs>
Dobra, to włącz teraz mózg, co nie? Włączaj mózg.
Nie, bo ja zapomniałem właśnie, bo tak biłem go tak, wiesz, pusto.
Teraz ja ci przypomnę, żeby włączyć mózg.
Ja tak, wiesz, spokojnie sobie tam go biłem. Nie patrząc na to, czy go zabiję i w ogóle.
Muszę zabić, muszę zabić. I pewnie dlatego osiągnął taki rezultat.
Tak.
Jestem...
Ale zamienił się w kurczaka i byłem w szoku, bo nie wiedziałem, kim on jest.
No, kim on jest? A to dlatego cię pewnie zabił, bo wiesz co, on jednak miał szpadę, to jeszcze... Więc...
Szpadę miał?
Yy, ta, miał mieczyk.
No dosyć duży dymy mi robił, ale no nie wiedziałem, że aż tak. A podpaliło mnie tylko z lacki blocka.
A ja. Ludzki block. A teraz ten chłop, co nas zabił, w sensie co ciebie zabił, jest z nami. Razem z nami.
<laughs>
Razem z nami będzie.
Różdżka zła.
Różka zła? Wróżka zła.
O, mleko. Mleko jest w sumie useful, nie?
Yy, no jakbyś miał jakiś negatywny...
Kurde.
Wow! Coś useful dropnęło na Lucky Islands, chleb w szoku.
<laughs> Gościu ma diamentową zbroję.
A, useful itemy z bloczków na L I. To jest tak...
A to jest nasz, to jest nasz, dobra.
Tylko tutaj nie powymieraj.
Ja zawsze chcę naszych zabijać.
No, żebyś nie został wybity jak kurczak.
I nie mam nic. Jeszcze nas, naszych chciałem pozabijać.
Właśnie to... Ej, to może chodzi... Ja ci coś dam, bo inaczej będziesz wybity, wybity jak...
Nieprawda, ja będę kozak. Pa, gonię typa.
Jak kurczak cię wybiją. Jak kurczaka takiego.
Nieprawda.
Ale...
Widzisz?
Yy, to jest nasz.
A.
No i znowu chciałeś walić. Aha! I co się stało?
<laughs> Nie wiem właśnie. Zabiłem tylko jednego.
Jaka jest, jaka jest przyczyna tego zwycięstwa? Ja w...
Nie wiem, chyba się sami pozabijali.
Oj, do... oj tak, byczku, oj tak, tak, tak. Chodź.
Dobrze, to następny.
Akurat jest ta arena, a potem zagramy sobie jakąś inną. Równie fajną.
Jaką inną?
Równie fajną, potężną, całkowicie bezpieczną, pozbawioną jakiegokolwiek ryzyka śmierci.
Dobrze. Dobrze, chleb z serem.
Do... I super J D jest dobrze.
Dzięki, dzięki, chleb z serem.
Nie roz...
Sotyny.
Sot... Ależ proszę, J D Sotn. Chodź.
Dziękuję.
J D! Aha, skrokam cię! Aaaa!
Nie udało ci się, haha. Nie tym razem.
Zbieraj. Górny dolny.
Ja zbieram, kurde, górny i platformowy.
Dobra, to leć se na pizzę. Ja ci już...
No.
Uważaj, bo to chłop idzie i żeby ci nie zajebał.
Spokojnie, ja jestem, kurde, chcesz diaksowe spodnie?
Chłopie, jesteś potężny teraz. Kurna.
<laughs> Full D.
Nie ma?
Ja tak zostać full D.
Jok.
Serio?
Ja cię nie widziałem jeszcze w full diaksie. Znaczy, bo ty i tak nie potrzebujesz. I teraz dobra, to... Ty sobie ich niszcz, ja, ja sobie niszczę swoje, wyrąbane, nie zabiję.
Kurde, gościu.
Nikt cię nie sklinuję w takim...
Kto mnie zabije w takim secie?
Nie ma szans, chłopie. A na knoka nie padnie, że jesteś za dobry.
No, jeszcze jedzenie dostałem od chłopa. Panie.
Jesteś tam...
Wiedziałem, że warto go gonić.
Ciebie wa- wiesz co? Mi się wydaje, że ciebie warto bardziej tankować, wiesz co? Bo ja teraz jak, jak będę mieć full diaksa, to ci będę dawać.
I cyk.
Bo jak ciebie to moje mam wina na sto procent, bo ja sobie poradzę w każdym secie.
<laughs> To prawda.
Ja mogę wręczyć taką nagrodę, bo jesteś tego warty, chłopie.
To jest, ale oni teraz załatwi będą.
Takim kozakiem wtedy, że no widzisz, sam to gadasz.
Cyk. No i gdzie są kolejni?
Nie wiem, bo ja niszczę sobie arbuzy.
O, gonię chłopa, który jest w szoku.
No, musi być w szoku, jak widzi J D. O, J D napisał.
Wyszedł!
O, ale się...
Wyszedł! To ten Karol, co nie?
No, przestraszył się.
Je, ej, on wyszedł z areny.
Ja sobie napisał J D. Jak się do tego odniesiesz, mój drogi?
Dobrze. Jest dobrze, no mówię, jest dobrze.
Eee, no właśnie.
Dobrze, gdzie tu są kolejni?
Ty, bo, ty, bo ja śniegi niszczę. No i nie...
A, zabił się sam.
Popełnił, stwierdził, że życie nie ma sensu. Dobra. Mamy przerażające zamczyszko. Zamczyszko.
Zamczysko?
Tak, i czekamy na dołączenie innych osób, które będą miały zamiar z nami tę arenę rozegrać.
To prawda.
Mm. <laughs>
Co ty się tak śmiejesz jak jeep?
A ci odcinek urozmaicam.
Urozmaicasz odcinek?
Tak. Jak ty będziesz montować, to sobie mówisz, ale będzie, ale będzie zadyma, jak ty to wrzucisz. Ale...
Nie, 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 ja, ja ci powiem, co mam jak ten, jak montuję. Jak montuję, to tak patrzę na ten film, kurde, patrzę, patrzę. Ale nudy Resident Sleeper.
Co ty gadasz, jakie nudy Resident Sleeper? Mam tu się zaraz zacząć drzeć!
Ale nie, ja mam tutaj bardzo wyraźny powód.
Jaki wyraźny powód? Chcę go usłyszeć.
Ten, tym wyraźnym powodem jest to, że jak to montuję, to oglądam jeden kawałek pięć czy sześć razy.
Jezus Maria. To ci się zdąży wynudzić.
No.
Choćby mnie...
I cały film oglądam piętnaście tysięcy razy.
A.
Żeby on był w miarę dobry.
Masz swoją twórczość. Ogólnie podziwiasz ją.
Nie, nie podziwiam jej, po prostu oglądam, żeby nie było niedopracowań za dużych chociaż.
Sam oglądasz swoje filmy.
Dlatego oglądam swoje filmy.
Sam jesteś swoim fanem.
W sumie? <laughs>
To ma sens, byczku.
To ma sens, to prawda.
Musimy go we dwóch zraszować, bo...
Nie, bo ja mam dobry set, to no problemu.
Kurde, dobra, to, to git, bo ja, jak, ja dedam od wilka, dobra.
<laughs>
Nie! Aaaa! Chłop, ja nie mam...
Zabiłem oliw.
Oliwka. Uważaj tylko, żebyś pleców nie...
Gonię. Ja mam, ja mam diamentowy set prawie.
Kolejny, kolejny chłop z grzałą. Trzeba ich dojechać, koniecznie. Tylko ja muszę iść...
Ja kurde idę po fraga, idę ukraść fraga.
Dobra. Tego, nie, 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 nie. Nie. Ale to jest potężne. Dobra, zabiłem chłopa z grzałą. Easy teraz. Szczerze.
No nie, gościu z wilgami.
Wilgi.
Wilki, wilki, wilki.
Dobra, easy, nie? Z wilczurami.
Jest laga ma, wygrałem.
O, dobrze, ale ty taki cwaniaczek tutaj widzę jesteś, co nie?
<laughs> No akurat laga miał, jak dobrze. By mi uciekał przez całą mapę sto lat.
Dobrze. Uch, uch.
Jest dobrze. Zwiększam sobie K D A.
Ale nam dobrze. I wbijamy jeszcze raz na lodzikie, potem sam zagramy jakieś, nie wiem, monumento czy coś takiego.
Dobrze, świetny pomysł.
Świetnie, najlepszym założeniem jest, żeby na każdej, na każdym odcinku grać każdą arenę teamową, jaka jest.
Wiesz co jest najlepsze? Wyzerowałem sobie trzy i pół tysiąca expa i mam z tego dwieście rakiet, sto czternaście fleszy i pięćdziesiąt sześć spadochronów.
Dobrze, to jest bardzo szczęśliwa wiadomość.
I to jest tylko za trzy i pół tysiąca expa.
No, ale teraz masz spokój na bardzo, bardzo długo, a taki spokój jest dużo warty. Dobra, to ty...
No znowu mnie zepchnąłeś, gnoju.
<laughs> No to ty niszczysz sobie, wiesz, te dol...
To se zniszczę. Pa, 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 różdżka mrozu.
Ja zniszczę tego na pizzy.
O, nie, no.
Flashnęła i zultowała od razu, widziałeś to?
<laughs>
Łasuchu. Dobra, łap to, donate.
Buty? O, ale donate, to ja godmoda mam teraz.
Dobra, bo ci klinują potem, wiesz jak to wygląda.
Co ty, co, co ty zrobiłeś, powiedz najlepszego? Czy ty chcesz, żebym ja wygrywał każdą arenę?
Oj, bardzo chcę, bo to jest marzenie, bo żeby uczynić z siebie boga tej gry, którym i tak jesteś już.
<laughs> Ciężko nie być.
Daję takie itemy, to chłopę, chłopę.
Będzie tak, ciężko nie być bogiem tej gry.
No. A to są święte słowa.
I cyk, ej no nie, bo gościu jest psem. Nie wyzywam gościu. <laughs>
Nie, ja wiem, o co ci chodziło, nie? Y, zamienił się w...
O, zostawił mi jedzenie, to w sumie go nie zabiję.
Ale on miał wilki, czy, czy rzucił kość?
Rzucił pieczonym kurczakiem.
Co? <laughs> Co jak? Jak takiem?
<laughs>
Kiedy pies rzucił? Pies je wpierdziela.
Ja wiesz, że ci wypadły dwie pary diamentowych butów?
Ha?
Drugie tam leżą na tym drewnie.
Chłop, co, chłop, co w kasyna gra.
<laughs> Jakie gazyna?
Kasyno.
Ty mogłem go zamknąć ze sobą.
A, ty napisał. Chłopco odpowiedzieć.
J D? Wszyscy piszą J D, ale kurde... Muszę zamknąć jakiegoś farmazona ze sobą.
Uważaj, bo ten chłop ma...
Kurde no.
Za... Zamrozował cię.
Sfrizował mnie. Friz, frizoluszek.
Zoluszkiem. Frizoluszki! Jej! Fani jesteśmy! O nie, o nie, o nie. Dobra.
I cyk nie żyje.
Udało się, bo było to bardzo...
Bardzo niebezpieczny dla ciebie?
Miałem adrenalinę.
I cyk czwóreczka.
Adrenaliny wypierdolał poza szkałę.
Co się, co, co poza skalą jest?
Mój poziom adrenaliny. Bo prawie...
A, dobrze, dobrze, rozumiem.
No, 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 no.
Ja pojmałem, co ty говоришь do mnie, kurwa.
Gawarisz, gawariszpa.
So basically, y,
To by zagrajmy jeszcze może, nie wiem, dwie arenki? Co ty, what do you think about?
two arenas? Yeah, yeah, we can.
Ja, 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 ja.
Y, so,
Tylko musimy poczekać na, na członków gry, żeby razem rozegrać tę tutaj arenę.
tak. Hello, you do speak Polish?
Mm, ja mówię English.
Co ty gadasz?
Ja mówię English.
Speak Russian.
Ja mówię...
Don't speak English.
Ja speak Rush. Jak ja speak suka. Ja, ja... A dobra.
What? What do you do?
Ja, ja speak Rusia.
Okej.
Dobra, ho, ho, ho. Ty, nie, ty se poboczne niszcz.
Okay. Ja niszczę poboczne w sumie, no dobrze.
Tylko potem uważaj na...
I straciłem czterdzieści minut życia.
I... <laughs> Czemu? Co, co ty? Czemu? A...
No bo yy, patrzę sobie, a tam co? Biblioteczki.
O nie! czterdzieści minut życia stracone najgorzej.
I spuszczę mu kowadło na łeb.
Ja sobie niszczę legendarki.
<laughs> Blisko było.
Mam dla ciebie donata, chyba że ty... O, bananki.
No ja nic nie mam.
O nie! O nie! Nie! Dobra, żyję, Jezu.
No, mam go na hita, mam go na hita, mam go na hita, mam go na hita. Kurde, jednak na dwa.
Dogonisz go tam, dobra. J D, J, J D, J D umiera.
J D, J D, co? J D?
J D?
<laughs>
J D to ja ci seta mojego podaruję, bo...
Mógłbyś mi dać jakiegoś seta, no.
Wiesz co, dobra, dam ci jakiegoś seta. Co ty na to?
Tylko ja teraz gonię człowieka.
Widzę, że masz kapkę, masz czapkę.
Oj, chyba go zrzuciłem, bo nie wie, że można gadżetów używać tutaj.
Albo nie ma niestety środków.
Albo ich nie ma. Daj.
Łap. Łap secika.
Co?
Secika łap, no tak.
<laughs> Fajny set, no fajny, fajny.
Fajno, fajno, co nie?
Szkoda tylko, że jedzenia mi nie dałeś, no ale co?
O nie. Mogę ci dać jedzenie, mam dużo pieczonych kurczaków,
Mm, przydałyby się.
ryb i wszystkiego.
Przydadzą się, daj.
Ja ci to wszystko dam.
Za darmo?
Dam, dam, dam.
Tylko arena się prędzej skończy niż ja to zjem.
A! A.
<laughs> Trudno. Musisz, musisz poskromić Blaze'a, który robi mi krzywdę.
Tyle mi starczy. Nie muszę wcale.
Weź mu coś powiedz.
<laughs> Weź mu coś powiedz.
Powiedz mu, że jest
Ej, Blaze, Blaze paruwa jesteś. Gra na knocka, co nie? I na fajerkę.
Blazik? Czy kto?
No Blazik.
A.
Ej, gościu dropnął sobie normalnie, kurde, żelazne spodnie.
Banancio został, to go... Możesz go walić na o...
A jaj, on użył rakiety.
No, Banancio jest super mordeczką. Pozdrawiam Banancia.
Dobrze, też pozdrawiam, jak ty pozdrawiasz.
Trafi, bo dużo osób w sumie trafi, ale jego tu jeszcze nie było, ale może będzie, jest taka szansa jakaś, może.
Gnój mnie goni. Znaczy ja go gonię bardziej.
O, co, gonisz? Jak? To jest, to jest trochę niemożliwe, żeby on...
Cyk.
Bardzo dobrze, J D.
Ile mam fragów? Sześć.
Dobra, teraz chodźmy połowić rybki. Wywalone.
Jej. cztery jeden K D A.
Brawo! Powoli zaczynam gonić. Robi...
Gonię cię w K D A.
Gonitwa z chlebem. O, dobra, Banancio, siema!
Siemanony.
Pozdrawiamy chłopa.
Muszę go kiedyś poznać. Pewnie mnie nie ogląda jeszcze, nie?
Nie, nie, w ogóle, no. Banancio jest spoko, bo ja już się z nim zdążyłem zobaczyć.
Uuu.
Chłop co pięć lat starszy ode mnie. Dab.
pięć lat? Łopanie.
A nie no. To już chłop jest potężny.
Tylko że ja skina nie mam i to tak uselessowo wygląda.
Tak, taki wyglądasz, taki Steve'ek.
Z T V. Ale czemu mi skin nie działa? Ja nie wiem.
A nie widzisz go u siebie?
Nie.
Jest mi ba-, niezmiernie przykro z tego powodu. Ale no, załóżmy, że jesteś, y, osobą, która ma J D na, na czole.
<laughs> Nie na czole, tylko na klacie.
Dobra, dobra, okej.
Ja zbieram na premkę totalnie. sto procent.
Tak, wcale, przecież jesteś Olkiem Rzepobarem. Olku,
Ta, o, jestem Olek Rzepobar.
tak.
<laughs>
Zgadzam się z tobą całkowicie, Olku Rzepobarze.
Dziękuję.
I, ależ nie ma za co, Olku Rzepobarze.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Y, ale poczekaj, ja nie jestem Olek Rzepobar.
Co ty gadasz, Olku Rzepobarze? Ja wiem, że ty jesteś J D, ale...
Jestem J D. W ogóle to brzmi jak jakieś amerykańskie imię.
J... No wiem! J D.
J D.
Jesteś J D. Dobra.
Hello, J D.
Od-, zepchnę cię. Zepchnę cię, chamie. Chamie.
Dobrze.
Dobra.
<laughs> Otóż nie tym razem.
Na środek. Dobra, łap bloczka.
O, zabiłem się prawie.
Zabrał, zabrał. Znaczy, wziąłeś jednego, ale...
No tak, tak.
Na tym się skończyła nasza przygoda.
Zabiję piasek sześć dziewięć.
Piasek? Zabijesz piasta.
Będę go bił.
Zabij piasta kołodzieja.
Gonię go, ino go gonię.
Tak. Uważaj, bo ci jeszcze Zygmunt trzeci waza od pleców. Bo zabiłeś super lamę. Więc nie wiem, o czym ty mówisz. Goniłeś piaska.
No goniłem piaska, ale on mi się wpierdzielił przed oczy.
Pod nóż. Chyba że ty zabijesz oczami jak jakaś, nie wiem, bazyliszek jesteś taki.
Tak jestem.
Tak, ty wpierdzielasz się przed oczy i ty go zabijasz.
I siup, kurde, nie wiem, który frag.
Zobacz, wbijałem się jeden za drugim i dziesiąty cię zabije jeszcze.
No wiem, miałem pół życia.
O, widzę, o, dobra, widzę cię, J D, mam dla cie-, ej, J D, mam dla ciebie donate.
Ja mam parkura do przejścia, nie mogę.
No i, no nie parkuruj teraz, wiem, że ty lubisz parkour, ale dobra, zabij kowida dziewiętnaście,
Chciałem go zabić, ale niestety uciekł.
no. COVID dziewiętnaście wybija ludzkość, tymczasem Cody dwadzieścia jeden gra na Lucky Islands.
<laughs> No taki chłop będzie uciekał przez całą mapę, bo jest, kurde, platyna czy coś tam, nie wiem.
COVID dziewiętnaście
Platyna gaming.
to jest pomocnik, kurde. Bo mnie walnął. Walł mnie.
Mnie też trochę powalił.
Dobra, łap, łap to, miałem ci... J D, za tobą masz donate. Istotny.
No, istotny jest to prawda. Ej, mi się zaraz, kurde, kilof skończy.
Dobra, J D tam już weź.
Serio, kilof mi się skończy. Jest taka szansa.
No co ty gadasz już, co ty w ogóle robisz? O, jesteś golemek.
Właśnie nie wiem, co zrobić, żeby go zabić, kurde gnój.
Dobra, zabiłeś, easy.
No, on miał potężną broń.
Dobra, easy nie, ale udało się.
To w miarę easy. Dobrze, to teamówki.
Nie, jesteśmy...
Ej, na hita go wziąłem.
On miał fulla?
Miał ten, miał fulla i miał yy, złotą klatę chyba? Nie, skórzaną tunikę żółtą.
Co ty godujesz? Popę.
Znaczy zabiłem go jednym hitem i drugim z papajem. Chciałem powiedzieć papieżem, ale...
Papieżem?
Ale to jest papaj.
Papaj, dobrze.
Ile fragów? Pięć.
Jestem ciekawy, jak bardzo, bardzo dużo wygrałeś aren w tymże odcinku.
No już ze cztery.
Ocie piernik, pochwal.
Ale zawsze...
Patrz.
Zauważ, że na każdym odcinku zawsze pierwszą arenę przegrywam.
No niestety, to jest rozgrzewkowa, więc co nie, skuma-, kumacie, czajcie bazeni.
No.
Nowa i tak dalej.
Trzeba się rozgrzać przed grą.
O nie. Tak więc dziękujemy, droga młodzieży, za mm, wspólne oglądanie.
Dziękujemy, dorośli ludzie, ponieważ sto procent osób, które oglądają mój kanał, mają od osiemnastu do dwudziestu czterech lat przypadkowo.
Tak. I
I sto procent mężczyzn ogląda mój kanał.
bardzo, bardzo gorąco za to dziękujemy.
Tak bardzo za to, bardzo dziękujemy.
Żegnamy was wszystkich, droga młodzieży, i mamy nadzieję, że dalej będziecie naszą wspólną twórczość, y, podziwiać. Z kabanosem w ręku i z kawą nieznanej marki, bo jeszcze nas nie sponsorują.
I z znanym napojem, ale niesponsorowanym przez nas, który jest lekko kwaśnawy i nazywa się po owocu.
Kwas, kwas octowy.
<laughs> Nazywa się kwas chlebowy. <laughs>
A więc, yy,
Pijcie kwas chlebowy.
tak, i grajcie na Lucky Island, świetny tryb.
Ta, świetny tryb, polecam.
Polecam.
Maria Anna Skłodowska-Curie.
Ty, co ty tutaj za jakieś farmazony?
Sam jesteś farmazon.
No dobra, późnej wiosny, wczes wczesnej jesieni, wczesnej jesieni, starego lata.
Pijcie chleb tostowy, elo.
Elo.